Cześć, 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 cześć! Tu
Tu Fiki, Agatki i Moniki.
Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
zapraszamy Was dzisiaj na wakacyjne 3 Markers Challenge.
Free Markers Challenge!
Tak jest. Dzisiaj jest środa, dziewczyny. Jeszcze tylko czwartek, dzień nauki, a potem piątek co?
Wakacje!
Wakacje, zakończenie.
Nie wiedziałam co.
No, <laughs> nie wiedziałaś co, tak?
Tak.
Monika zaskoczona, że wakacje. Agatka, ty wiesz, że są wakacje, prawda?
No.
No, mniej więcej, tak? Piątek jest zakończenie roku szkolnego. Słuchajcie, zapraszamy Was tak nietypowo właśnie w piątek na odcinek. Będziemy pokazywać nasze świadectwa. Nasze świadectwa, Agatko.
Moje już nie, chociaż też mogę swoje jakieś pokazać.
Stare?
<laughs> Stare.
No nie, nie, aktualne.
Jedynka, jedynka.
Zobaczymy, jakie stopnie będzie miała Monika, jakie świadectwo będzie miała Agatka, prawda?
Tylko aktualne.
Dobra, słuchajcie, w sobotę też będzie odcinek, więc w tym tygodniu troszkę więcej. Troszkę.
Będzie nas dużo na YouTubie, więc zapraszamy.
Zapraszamy.
Pamiętajcie o nas.
A dodatkowo jeszcze można wbijać na nasze shortsy, bo są też bardzo ciekawe, oraz na nasz drugi kanał No
No to
To
to gramy! A
gramy!
gramy!
dzisiaj gramy w co? W 3 Markers Challenge. Proszę bardzo, losowanko, szybciutko, szybciutko, jakieś letnie, fajne.
Ja!
Zamykamy oczy. Ja kontroluję, czy oczy są zamknięte.
Dobra.
Jak ściśnij.
Co zamknięte?
Trochę mnie stresuje, jak tata tak blisko to kamerą podjeżdża.
Jeden.
To nic, nic się nie stresujemy.
O, ale masz fajny.
Tutaj, gdzie jest tylko luz.
Drugi.
Wow, ale superaśne kolory.
Wow! Nie podglądasz?
Nawet jeszcze Monika nie wie jakie.
Trzeci.
Wow, możesz popatrzeć.
Wow!
Fajne, Monika?
Wow!
Ładny.
Mi się podobają bardzo.
Podobają ci się? Dobra, kto teraz?
Ja!
To Agatka teraz.
Agatka. Agatka losuje, uwaga. Taka sama metoda, czyli zamknęła oczy i losuje.
1,
Wow, fajny kolor pierwszy, Agatko.
Bardzo ładny.
2,
Wow,
Dwa.
Wow!
no, fajny zestaw jak na razie dwóch.
3.
Agatka, zobacz, jakie masz fajne kolory. Fajne ci się wylosowały, prawie takie jak koszulka twoja, zobacz, tak samo ma, niebieskie, takie no.
No właśnie. Różowe, fioletowe.
Tak.
Tak.
Super.
Mamunia?
Teraz ja. Mi się marzy jasny zielony, żółty i pomarańczowy.
Mamunia losuje. No, marzenia można mieć, ale czy się spełni, to zobaczymy za chwilę. I jak, mamunia? Ty też masz takie w kolorze swojej sukienki, czy tam bluzeczki.
O, ten trochę.
Troszkę, troszkę tak, troszkę tak.
Bluzeczki.
Dobra, słuchajcie, no.
Ej, ja mam najlepsze.
Dobra, wylosowane.
No, Ren.
Dobra.
Kolory wylosowane, teraz pokażcie,
O nie, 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 ja.
3,
jaki jest rysunek.
4.
4. Tadam!
Lato, wakacje, no
Lato, wakacje!
Ej, jakie ładne.
jakże mogło być inaczej,
No
Wy
słuchajcie, w
właśnie.
nie widzieliście.
końcu, tak, w końcu to wakacyjny 3 Marker Challenge.
3.
Dobra, bierzcie się do roboty, dziewczyny, i za chwilę będziemy rozmawiać o czym?
Zaczynamy!
Najlepiej właśnie o
O wakacjach.
Wakacje.
wakacjach, o lecie. Monika wzięła się najpierw za słoneczko, tak?
Słoneczko.
No właśnie, życzymy wam wszyscy widzowie, żeby właśnie tego słońca nie zabrakło w wakacje, prawda?
Idealnie. No.
Bo to jest najważniejsze.
Dokładnie, tak, tak.
Mamunia zaczęła od arbuza, czyli mamunia chciałaby, żeby arbuza nie zabrakło w wakacje, tak?
Arbuzika. Tak.
A Agatka tak samo.
Agatka też. <laughs>
Dobra, malujcie, malujcie, ciekawe jak to wszystko będzie wyglądało. Plany wakacyjne, dziewczyny. My zawsze wakacje zaczynamy bardzo szybko, prawda?
Tak.
Tak.
Tak, tak, czyli od razu jak tylko zakończy się rok szkolny, jedziemy na wczasy, na przygody letnie, tak.
Tak. Na jakieś przygody.
No i
I w tym roku też wyjeżdżamy wcześniej, bo koniec roku jest w piątek, a my w niedzielę już z samego rana pakujemy się, jedziemy.
tak jest. Gdzie jedziemy?
Do Szklarskiej Poręby.
Bardzo dobrze zapamiętałaś, Agatko, nazwę tej miejscowości, tak.
Poręby.
Tam jeszcze nigdy nie byliśmy, tak? To są góry Izerskie, tak?
No właśnie. Karkonosze.
No właśnie, tam jeszcze nigdy nie byliśmy.
Tak.
Mamy nadzieję, że mamy tam widzów swoich, Albo tych, którzy też przyjadą odpoczywać właśnie do Szklarskiej Poręby.
No.
Możecie nas zaczepiać, słuchajcie, możecie robić z nami
No właśnie.
Właśnie.
zdjęcia, możecie z nami porozmawiać.
Porozmawiać. Możemy was pozdrowić na filmiku. Także jeżeli nas zobaczycie gdzieś w tłumie, to śmiało do nas podchodźcie, zagadujcie.
Właśnie, bo często jest tak, że ktoś nas widzi, ale na przykład się wstydzi troszkę podejść, nie?
Tak. No właśnie. I potem piszę w komentarzach, widziałam was, ale bałam się podejść, wstydziłam.
O, i właśnie nie bójcie się, słuchajcie, nie bójcie się, nie wstydźcie się do nas podchodzić.
Tak.
My nie gryziemy, my połykamy w całości.
My bardzo... I nam to też bardzo sprawia przyjemność, jeżeli nasi widzowie podchodzą do nas
Tak, dokładnie.
Właśnie.
i sobie z nimi rozmawiamy, robimy sobie zdjęcia i robimy jakieś pozdrowionka na filmach. Bardzo fajne to jest, bardzo nam się podoba. Tak samo nam się podoba jak malowanie, tak?
Tak.
Tak.
Czy malowanie lepsze jest od tego wszystkiego?
Tak.
Nie.
Nie.
Nie, Monisia już zakończyła kolor żółty, czy jeszcze coś tam?
Myślałam, że zakończyła
No
Nie, rysunek.
rysunek.
właśnie, ja też tak pomyślałam.
Nie, żółty kolor.
Nie, chyba jeszcze trochę z napisu zrobię żółtego, ale zaraz, no.
A, coś tam jeszcze będziesz używała, dobra, bo właśnie widzę, że zaczęłaś od żółtego, mamunia też już, no coś tam ma, taki.
Coś tam ma. Ja mam takie dosyć nieciekawe kolory, bo mam dwa różowe. Jeden ciemniejszy, drugi jaśniejszy i jakiś taki szaro-granatowy, nawet w sumie...
No, słuchaj. Prawdziwy artysta poradzi sobie z każdym zestawem.
Aha.
Agatka też maluje pięknie, bardzo ładnie, po kolei. Tak Agatka próbuje wszystko po kolei robić. Dobrze, dobrze. Dziewczyny, co będziemy robić podczas naszych wakacji w Szklarskiej Porębie?
Będziemy chodzić po górach.
Tak.
O, tak.
Odpoczywać. Oczywiście chodzenie po górach to nie jest taki bardzo odpoczynek, bo zawsze jak wracamy gdzieś z gór po takim tygodniowym pobycie, to jeszcze 2-3 dni po tych górach odpoczywamy, bo naprawdę
To jesteśmy zmęczeni.
Po wczasach.
jest człowiek troszkę zmęczony.
No jest, słuchajcie, wspinaczka.
Tak, tak, wszystko boli, nogi bolą.
No tak, tak, a tych gór jeszcze nie znamy, no bo już w Tatrach byliśmy kilka, ale nawet jak nie kilkanaście razy, prawda?
Wow. Tak.
To już tam już dobrze znamy, a tych gór jeszcze nie znamy.
Tak, tak.
Na pewno będzie ciekawie, będziemy robić jakieś fajne filmy. No ale nie tylko pewnie wspinaczka nas tam czeka, prawda?
No, na pewno.
No.
No.
Będziemy próbowali sobie...
Miliony różnych innych atrakcji.
Tak, są różne parki rozrywki, zamierzamy je odwiedzić.
Serio?
Są zamki.
Na zdrowie, Agatka.
Na zdrowie.
Dziękuję.
No właśnie.
Niby to nie było kichnięcie, ale na zdrowie.
Ale na zdrowie.
Tak, są zamki, zamek Książ na przykład.
My lubimy zamki.
Bardzo piękny. Tak, chcemy pojechać do Pragi, do Wrocławia, do Skalnego Miasta, także planów jest co niemiara.
Tak.
A co się zrealizuje, to zobaczymy, tak?
No właśnie, właśnie.
Jedziemy tam na ile? Na równe 2
Na 2 tygodnie.
Na 2 tygodnie,
tygodnie, tak jest.
Na
tak, tak.
Tak.
równo 2 tygodnie?
Daleka podróż, słuchajcie, bo mamy tam około 700 kilometrów.
Troszeczkę dalej niż nad morze.
I właśnie zamierzamy zrobić taki filmik na następną środę z podróży, z samej podróży, czyli takie cały dzień w podróży, czyli zobaczycie, jak właśnie sobie jedziemy tam do tego miejsca.
Tak, cały dzień w podróży.
Tak, jak to u nas wygląda?
Dziewczyny, a teraz szybkie głosowanie. Popatrzcie tutaj na mnie. Góry czy morze będzie pytanie. Kto woli spędzać wakacje w górach, ten podnosi rękę do góry właśnie. Czyli 3 do 0. Już nie musimy głosować nad morzem, ale
No tak. Ale morze też lubimy w sumie. Jest inny odpoczynek nad morzem, taki po prostu relaksik.
No.
No chodzi się tylko nad to morze, plażuje się, leży.
ciekawe, jak to jest z naszymi widzami, czy oni wolą właśnie góry czy morze. Możecie napisać o tym w komentarzu. Która forma wypoczynku jest dla Was bardziej korzystna i bardziej ją lubicie.
Tak.
A może teraz jeszcze raz jedno i jeszcze jedno głosowanko.
Dobra.
Uwaga, góry czy jezioro? Kto jest za jeziorem?
0. Kto jest za górami? 3. Aha, czyli jezioro też.
Ale jezioro też lubimy.
No w sumie jezioro jest bardzo podobną formą wypoczynku do morza, prawda? Więc nic dziwnego, że to głosowanie też było podobnie.
No.
Tak, a teraz może jezioro czy morze? Jeszcze została taka opcja.
Właśnie. Jeszcze taka opcja, uwaga. Jezioro czy morze?
Jezioro czy morze?
Jezioro. Kto jest za jeziorem?
I ja chyba za jeziorem.
Bo...
Jednak wolicie jezioro, tak?
Tak, tak.
Bo się lepiej pływa.
Tak.
Lepiej się pływa w jeziorku, nie?
Tak, ale w morzu też się fajnie pływa, tak się można rzucać na fale.
No właśnie, ale tam właśnie takiego pływania to nie ma bardzo, tylko takie jest szaleństwa takie, tak, tak.
Tak takie szalenie bardziej, no.
Ktoś, kto tak nie umie za bardzo pływać, no to oczywiście nie popływa sobie.
No.
Ja wchodzę tylko po kolana, bo dalej się boję.
Jak rysunki, dziewczyny? Jak malunki?
Ja mój tak wygląda.
Bardzo dobrze.
Rysunki, malunki. Ej, a mój jeden flamaster się zgubił.
No dobrze.
Mama, patrz, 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 patrz.
Mamunia zgubiła flamaster, a Monika też już prawie na ukończeniu.
Mam złodzieja, złapałam! Złodzieju!
Długo się zastanawialiśmy, gdzie sobie nocleg taki wynająć, prawda?
Tak.
Tam w Szklarskiej Porębie. Tak, Monika mówi. My w końcu co, gdzie będziemy mieszkać? Hotel, czy kwatera prywatna, czy kemping, czy może będziemy pod namiotem gdzieś na polu?
Nie wiem. Na polu.
Będziemy mieszkać no w takiej kwaterze prywatnej. Tam mamy takie dwa pokoje z kuchnią, no tak całkiem sympatycznie, koło lasu. Także cisza, spokój, ćwierkanie ptaszków codziennie rano.
Koło lasu, właśnie.
Także bardzo, bardzo przyjemne. Do centrum bardzo bliziutko.
A, czyli to jest koło centrum?
Tak, blisko centrum. Także myślę, że będzie fajnie. Chociaż, że wolimy takie bardziej kwatery, gdzie jest taki kontakt z przyrodą. Nie lubimy jeździć do takich tych blokowisk, tych apartamentów, hoteli.
No właśnie, a tam jest bardzo dużo, bardzo dużo.
Bardziej nas takie kempingi jakieś nawet interesują.
Tak, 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 a tam jest właśnie bardzo dużo tych apartamentowców.
Patrzcie, tu miałam takie paproszki z tego, i tak, i ja to tak
A, i troszeczkę ci wyszło? Nic się nie przejmuj, Agatko. Na pewno twój obraz będzie przepiękny. Czy to są już ostatnie atrakcje wakacyjne, jakie są przed nami, czy nie? Dla Moniki na pewno nie.
Nie, nie!
Słuchaj, Monika, opowiedz naszym widzom. No, bo to chyba dla ciebie jest jeszcze bardziej ważniejsze i fajniejsze, co stanie się później, jak wrócimy, prawda?
Tak. To jest jeszcze lepsze. Tak. Więc od razu praktycznie jak wracamy, jadę na półkolonie konne do stajni.
Monika się cieszy, a my?
Tydzień w stajni, no nie wiem.
Tydzień w stanie. No, ale to...
<laughs> Ja bym nie chciała, ale...
No, i będziesz nocować tam?
No nie.
W stajni z konikami na sianku.
<laughs> Nie, będziesz codziennie będziesz wracać na nockę, tak, do domu.
Tak.
No dobra, ta stajnia jest niedaleko nas, więc spokojnie Monika sobie poradzi na rowerku, przyjedzie, czy coś takiego.
Tak, tak, tak. I z całych wakacji na pewno najbardziej i najlepiej będzie wspominać właśnie wakacje w stajni.
Nie wiadomo, nie wiadomo, to się wszystko okaże.
Nie, wiadomo.
Później będziemy oceniać te wakacje. Nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, mamuniu.
Ej,
Tak. Jak mówi staropolskie przysłowie.
kto ma niebieski i różowy?
Ja mam różowego dużo.
To widzę, że jak mama zrobisz tak na przykład, to ci się zrobi fioletowy.
A, widzisz, ale
A, Agatka miesza kolory.
Ej, można
Miesza
no to
sobie...
kolory.
stworzyłaś czwarty kolor, to nie można może.
Można, wszystko można.
Można?
Technika jest dowolna.
A ja już...
Dziewczyny, no ale jak wrócimy z tej Szklarskiej Poręby, jak Monika skończy już te półkolonie konne, no to będzie dopiero połowa lipca.
Tak.
Czyli to jest dopiero początek tak naprawdę wakacji. No co my będziemy dalej robić?
Tak i będziemy jechać Do zwierzyńca i do tego, do
No tak.
Krasnobrodu.
Krasnobrodu.
No właśnie.
Tak, zwierzyniec obowiązkowo. Jak wiecie, my co roku jesteśmy w zwierzyńcu.
Nawet po kilka razy czasami, prawda?
Tak, tak.
Tak.
No właśnie, więc na pewno sobie jeszcze gdzieś tam wypełnimy ten czas i będziemy podróżować. Dziewczyny, mi się marzy kiedyś pojechać na takie wakacje, gdzie będziemy na przykład nocować w namiocie. Taki survival.
No, ja też bym chciała.
No tak, ale to... Kiedyś Monika była mała, to spaliśmy pod namiotem, akurat była burza wtedy, więc ja tego całego wypadu pod namiot nie wspominam zbyt dobrze.
No czego?
Musieliśmy uciekać, a nie mieliśmy bardzo gdzie, prawda?
Gdzieś to wszystko tak się zwilgotniało. Ja miałam wrażenie, że po prostu zaraz ten namiot się cały zawali, mokry i pioruny waliły, no po prostu jakaś
Albo odleci. No.
Ale przeżyliśmy, nie?
katastrofa była. No przeżyliśmy.
Jesteśmy wszyscy?
Nie.
Agatka, czy ty już skończyłaś? Bo widzę, że już się relaksujesz na maksa.
Tak. <laughs>
Na maksa się relaksujesz, tak?
Tak.
Ciężko było namalować, czy nie?
Nie.
Wakacyjny obrazek? Nie, mówisz. Dobra, mamunia już kończy.
A nie patrzcie się.
Jeszcze nie patrzymy, zaraz będziemy reprezentować. Mamunia, już kończysz, tak?
Tak?
Skończyłyście już swoje rysunki. Widzę, że pozakrywałyście, żeby nie było widać, tak?
Tak.
Tak.
Prezentację zaczynamy od najmłodszej zawodniczki. Agatka, jaki jest twój obraz? Pokaż.
No tak, ja to jeszcze się podpisałam. O, tutaj na dole, patrzcie jak ładnie.
A, podpisałaś się tu z tyłu, dobra.
To mi nie wyszło, dlatego to się...
To nic, dobra, pokaż Agatka swój obraz z przodu. Wow, jakie fajne kolorki. Bardzo ładnie, bardzo kolorowo. I jeszcze zrobiłaś takie ładne ramki, tak Agatka? Jak ci się malowało?
Ej, fajnie.
Fajnie się malowało. Dobra, to jest, pamiętajcie, to jest rysunek numer 1 Agatki. Jeżeli wam się on najbardziej podoba, możecie wpisać.
Wiem, jak wam się podoba mój, to piszcie 1, jak mamy 2, a Monika 3.
Nie, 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 nie. Twój 1, Moniki 2, mamy 3. Piszcie tak właśnie w komentarzach.
Dobra. Dobra. Teraz ja.
Monika, numer 2, Monika, tak, szalony napis, a rysunek, malunek wygląda tak.
Też się podpisałam szalony napis. Uwaga. Tada!
Ładne. A to jest piasek, tło to jest piasek.
Jest, no, dużo żółtego jest, niebieskie, no jest tak właśnie fajnie, letnio, ładnie, ładnie.
Właśnie tak. Tak, i też taka rameczka. I ta piłka mi się bardzo kojarzy z latem.
Tak.
I okularki, i słoneczko.
Tak, i lód taki smerfowy, niebieski.
No wszystko tu się kojarzy. Smerfowy, smerfowy, bardzo dobry.
<laughs>
Jeżeli wam się ten rysunek podoba najbardziej, to piszcie 2.
2.
A jeżeli wam się podoba Mamuni najbardziej, pokaż nam najpierw Mamuni, dopiero wtedy będziemy mogli głosować.
Dwa! Jo.
Mamunia, no troszeczkę takie ciemniejsze to wszystko.
Mamunia ma taki. No, takie.
Mniejszy.
Najpiękniejsze? Nie wiadomo, to zdecydują widzowie, pisząc numer 3 w komentarzach.
O, tu takie mamy.
Mamunia, widzę, że klapki jakieś oryginalne zrobiłaś z napisem Summer.
Tak, z napisem summer. No.
No. Dobra, pięknie, ładnie. Słuchajcie, fajnie wam się malowało? No
Bardzo fajnie.
Bardzo.
to czego możemy życzyć naszym widzom? Udanych!
Wakacji!
Wakacji!
Tak, bawcie się, odpoczywajcie.
A więc
Oj, przepraszam. <laughs> Wyjeżdżajcie, nie bijcie się.
<laughs> nie bijcie się, za chwilę wakacje mogły
Tak.
Tak jak Monisia mnie.
stać pod dużym znakiem zapytania, gdyby mama mocniej machnęła.
No właśnie.
<laughs> Dawajcie nam dużo łapeczek w górę pod dzisiejszym filmem. Klikajcie w miniaturki filmów, które wam się pojawiają teraz na ekranie. Oglądajcie.
Inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Wbijajcie naszego Instagrama oraz Facebooka. Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa! Miłych wakacji.
Pa!
Cześć, pa!
Pa!